Cześć. Witam Was nad swoim bajorkiem. Właśnie troszeczkę dopuszczam wody. Muszę podmiankę lekką zrobić, bo cały czas te azotyny mi się trzymają tak między 0,05 a 0,025. No jest tego trochę za dużo. Bardzo dużo mam rozwielitki w wodzie, z czego się cieszę bardzo. Dodawałem tu troszeczkę humusu i on zadziałał. Ta rozwielitka się tu ogromnie rozmnożyła. Karpiki, liny szaleją. Zbierają tutaj jak walenie wodę. Jest ze mną dzisiaj Haneczka. Mordusia uśmiechnięta.
Cześć.
Towarzyszy tacie. No. A tutaj widzę orfy. Orfy zasuwają. Słabo je widać, bo jest troszkę woda jest przygloniona. To znaczy jest też bardzo dużo tej, tak jak mówię, tej rozwielitki i to też sprawia takie wrażenie, że ta woda jest brudna. Natomiast mnie martwią tylko azotyny, reszta to jest natura, także będzie ok. Mają okres, kiedy ta woda jest jak kryształ, ale mają też okres, kiedy ta woda kwitnie i też trzeba troszeczkę jej pozwolić, żeby ta woda zakwitła. Niech jest naturalnie. Nie może być ciągle, że tak powiem, siekiera
Tam jedna rybka tak nakładała
i woda jak lustro cały czas. To nie do końca na tym polega. No, a dziewczyny zaczynają żerować.
na jedzenie.
No, skubią sobie. Ulala. Jak fajnie.
Sypnąć im?
No, myślę tutaj nad dwoma rzeczami. Jedno, że zamontuję sobie pompkę, ponieważ teraz Aquanova wypuściła parę pomp takich niskonapięciowych. Ogólnie rzecz biorąc, z bardzo małym zużyciem prądu. Mają po 12 W. Nie mówię o woltach, tylko o watach właśnie. I no, można pompkę puścić, która tam 24 godziny na dobę sobie zasuwa i ładnie będzie ruszać wodą, tak jak w tej chwili tutaj jest taki moment, że ta woda się właśnie bardzo fajnie rusza. Te ryby są całkiem inne, jak tak woda przepływa, nie stoi jak zupa.
I wszystko jest całkiem inne, jak ta woda się tak kręci. Także myślę o tym. No i tutaj kolega mnie chyba to już namówił na zmianę filtra. Będziemy robić biofiltr w ziemi, taki w granicach 20 metrów kwadratowych. I to się robi raz na 15 lat i ma się spokój. No i faktycznie troszkę postudiowałem tam formę tych filtrów. Myślę, że to jest świetna sprawa. Muszę tutaj tylko po prostu kawałeczek gruntu wydzielić. Oczywiście to nie będzie jakiś grunt umartwiony, bo kopiemy otwór na przykład 4 na 5 metrów, głęboki na metr. Przy czym wał, który usypiemy, spowoduje, że głębokość tego zrobi się prawie 2 metry z ziemi, którą pozyskamy przy wykopaniu, i w tym jest na dnie układana rura drenarska, tudzież rura PCW setka nawiercana i w takim zygzaku idzie po całym dnie, potem wychodzi do góry. Na to wszystko układamy kilkadziesiąt worków ze żwirem. Potem jakąś tam serię można położyć worków z keramzytem i na wierzch przysypujemy to żwirem luźnym, drobnym, w czym sadzimy potem rośliny. Rośliny oczywiście jakiegoś tam pochodzenia bagiennego, żeby sobie mogły ciągnąć z tego ile się da. No i mamy piękne i pożyteczne. I tutaj się okazuje, że faktycznie przy tej wielkości zrobiony taki filtr, pompa jest na zewnątrz, tak jak normalnie, tradycyjnie w stawiku w wodzie. I ta pompa przetłacza do tego filtra wodę, grawitacyjnie to przepływa przez ten cały filtr, syf zostaje, rośliny pozyskują z tego syfu materiały do wzrostu, do budulca, do życia. My mamy spokój, nie ma czyszczenia, nie ma srania, nie ma kombinowania, więc no widziałem parę już takich filtrów i faktycznie ludzie mają to po 5, po 7 lat i nigdy nic w tym nie czyścili. A woda jest naprawdę świetna. Woda, przede wszystkim biologia działa i to jest ważne, bo tutaj w takim filtrze przede wszystkim funkcjonuje pięknie biologia. To już nie jest typowo mechaniczny, tylko jest ta biologia i to jest istotne. Trochę mnie tutaj wygląd tych moich filtrów, oczywiście mogę to sobie zabudować, ale wiecie co, zrobiło się 100 tysięcy litrów i 100 tysięcy litrów wymaga, żebym raz w tygodniu te filtry czyścił. Irytuje mnie to. To jest po prostu męczące. No. Jestem trochę zazipany, bo mnie choróbsko złapało i walczę z wiatrakami.
No, dzisiaj żeśmy czyścili, nie Haniu? Wyciągnęliśmy wszystkie worki, nie Haneczko?
No.
Te wszystkie gąbki. Dużo tego było. No i na dole w beczce mieliśmy chyba 20 cm mułu, nie?
Tak.
No i to wszystko żeśmy wylali. Oczywiście, jeżeli mówimy o tym, tak, jeżeli mówimy o tym, że raz w tygodniu czyszczę, to nie w taki sposób.
Jeszcze tam leży.
Raz w tygodniu tylko ściągam te górne gąbki, które wypłukuję, ale to też jest, no, jest to pół godziny zabawy. I potem jak je wkładam z powrotem, to znowu on spokojnie. To znaczy przy takim czyszczeniu, jak dzisiaj żeśmy zrobili, to można powiedzieć, że z 2 miesiące będzie spokój, nie? Potem po prostu co jakieś tam 2 tygodnie, no, wypada te gąbki przepłukać u góry, które są, bo one łapią ten pierwszy taki gnój, który największy. No to teraz jest też taka pora niesprzyjająca, bo fura pyłków, kwiecia, gałązek, o Jezu, na tej wodzie to jest zupa szczawiowa, to po prostu tutaj przy tym terenie, co my mamy, to uwierzcie mi, to ja rano to siatką to 20 kilo takiego syfu wyciągam. Tutaj ja myślałem o skimmerze takim tradycyjnym, to wiecie co, chyba bym musiał co godzinę opróżniać. To nie byłby w stanie obsłużyć tego, nie w takich warunkach. Także no, takie właśnie rzeczy. Czyli chcemy pobudzić wodę, więc dwie takie pompki 12-watowe chcemy puścić, żeby kręciły tą wodą w jednym i w drugim zbiorniku, bo całkiem inaczej ta woda się zachowuje, a drugie definitywnie gruntowy, biologiczny filtr. Już to widziałem, już mi się to podoba i podoba mi się to, że kilka lat nic nas nie interesuje, także jest to warte nawet poświęcenia potem 2 dni czyszczenia, ale mamy kilka lat spokoju i tutaj panowie, którzy robią te rzeczy, mówią, że 15 lat jak nic przy tym litrażu wody.
Ptaszki zaczęły śpiewać.
No, ptaszki zaczęły śpiewać. <laughs> I co jeszcze się dzieje? Żabkę widziałaś fajną, nie?
Tak.
Gdzie żabka żyła tutaj? Pokaż wszystkim, gdzie ta żaba była.
Tutaj siedziała właśnie, wlazła pod kamień.
Tutaj sobie weszła pod kamyczek, tak? Ona gdzieś tam się schowała.
Siedzi tam dalej.
W naszym strumyczku. Widzisz ją?
Tak.
No, my jej nie widzimy, bo ona jest dość głęboko. Przejdziemy się, pokażemy resztę zbiorniczka, jak wygląda. Chodź, prowadź. Będziesz dzisiaj gwiazdą dzisiejszego odcinka.
Hania nas oprowadzi. Tutaj będzie nasz żłobek. No i tu właśnie już widać na dole, że już roślinki małe wybijają, które wcześniej, że tak powiem, uschły.
Tutaj mamy będą ryby.
Już przyroda sobie radzi, więc to wszystko wystrzeli. Na razie daliśmy sobie spokój z zakupem ryb.
Tutaj mamy już trochę rybek.
Jest troszkę ich tu wpuszczonych. Tu są z 4 orfy, z 3 karpiki, jest z 5 linów, jest płoteczka jedna. Płoteczka co prawda choruje, chyba pleśniawkę ma, ale żadnego leku nie podajemy, bo one były te wszystkie rybki płukane w leku. Także no po prostu jeśli jest słaba, to padnie. Myślę, że resztę nie zarazi już tutaj. Także tak wygląda nasze wybrzeże, które jeszcze niedawno było łyse, ten boczek. Już mi się zaczyna bardzo podobać. Mamy coraz więcej zieleni. Paprotki zaczynają strzelać na naszych konarach. Tam żeśmy je pousadzali.
Już trawka zaczyna tam kwitnąć.
Tak, powolutku jest coraz ładniej.
Kwiatuszki.
No, idziemy dalej. No, jedna z lilii się obudziła tutaj, które były sadzone, już malutkie listeczki wypuszcza. To jest w sumie potężna lilia, no ale na razie, o, płotka chyba właśnie wystartowała.
No właśnie ona tutaj.
Była przy brzegu, ona się grzała, wygrzewała się tak. Ja ją widzę, no ale faktycznie ona jest troszkę schorowana. I co tutaj? Tutaj mamy taki przelewik, zrobiliśmy sobie taki przelewik, jak jest ta woda właśnie do wymiany dopuszczana. I wygląda to w taki sposób, że jest rurka 50, na końcu jest poszerzenie, wychodzi to w 110. No i ta rurka jest ponacinana, żeby ta woda mogła spokojnie przez to przepływać, przy czym w tym miejscu jest sito, ten cały bałagan tu wpływa i ręką co jakiś czas to wyciągam. Także tutaj jest ok.
Tutaj mieszka jeżak.
Anusia prawie fikołka chciała zrobić.
<laughs>
<laughs> Czego się nie robi, żeby zaistnieć na YouTubie.
Tak. <laughs> Tutaj mieliśmy taką dziuplę, tak.
<laughs> Domek dla jeża. Domek dla jeża, tak. I on tam jest cały czas.
Tutaj jest jedna dziura i od wody jest druga dziura.
Tak, jeżyki też tutaj były, dwa razy nas odwiedziły, tylko ja przestałem podsypywać karmę kociom, a one bardzo lubią karmę kocią, także... No i widzicie, jak to tutaj wygląda. Powolutku, powolutku jest coraz lepiej, coraz bardziej naturalnie to wygląda. Mamy tu troszkę tych krzaków.
Tutaj rosną.
O.
Już trawka wygląda.
No powiedzcie, że nie jest fajnie, no. O.
Tamta strona jeszcze cała nas czeka do roboty. Natomiast ten bok, no ten tutaj cypelek, on troszkę nam ucierpiał, bo go przekrzywiło wtedy, jak mieliśmy tą awarię. Ale już jest wszystko ustabilizowane, jest po prostu troszeczkę krzywy. Ale nam to nie przeszkadza. Będziemy widzieć, jak to będzie wyglądało.
Dobrze jest.
Dobrze jest, tak. Jak to Handzia mówi, dobrze jest. Tutaj poziomki słabiutko kwitną, bo tylko jedna.
Tutaj mamy takie miejsce, gdzie są roślinki takie.
Tak, tu jest troszeczkę roślinek. Czekamy na drobnicę, żeby się tu zaczęła panoszyć.
Tutaj mamy strumyk.
Zaraz chyba lunie nam znowu deszcz. Przed chwilą lało jak z cebra i widzę, że
Odkurzaliśmy i nagle się taki deszcz zaczął lać. Tata szybko odkurzacz chowa wszystkie kable.
tak, odkurzaliśmy samochody, nie?
Tak.
No jak chlapło deszczem, to byliśmy ugotowani. No i tu jest tak, przepławeczka nowa, którą nam zrobili, żeby uratować sytuację, ponieważ ta część musiała niestety być umartwiona, bo był tutaj kłopot.
Tutaj mamy nowy tak jakby strumyczek.
Panowie stwierdzili, że nie warto tutaj się w tej chwili męczyć i zamknęliśmy to.
Zaczynaliśmy
Żeby zbiornik zaczął żyć, to po prostu ta woda
Ja tutaj byłam z tatą ostatnio. To próbowaliśmy to wszystko uratować, ale siedzieliśmy tu 2 godziny, nic się nie udało.
nic się nie udało. Nie, no po prostu jest kilka nieszczelności. To było bardzo trudne miejsce, takie do sklejenia i nie udało się.
Już zaczyna padać, bo widać po wodzie.
Tak, kropelki już widać na wodzie, nie?
Tutaj szczególnie.
Zaraz nas tu zmoczy.
No.
No, musimy uciekać, także na razie hopla.